Hej, hej, witajcie kochane wagusie, z tej strony wróżka Roza. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszysz, może być ważną wskazówką lub informacją dla Was. Yy, kochani, yy, jeżeli ktoś chce skorzystać z sesji indywidualnej, zapraszam yy, na bloga Wróżka Roza yy, lub też odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Tam jest wszystko wyjaśnione, jak można się zapisać na sesję indywidualną. Jeżeli macie z tym problem, możecie do mnie wysłać es em es a lub y, y, napisać y, lub zadzwonić, tylko że nie zawsze odbieram, więc y, tak to, moi drodzy, wygląda. Y, kochani, y, już dałam w ogłoszeniach y, informację, że y, filmy teraz, które będą miały najwięcej lajków, najwięcej y, komentarzy, najwięcej wyświetleń, y, będzie taka kolejność, czyli za, wracamy do starych zasad, y, więc zachęcam do Waszej aktywności, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Wam też y, oczywiście dziękuję za Waszą aktywność, za wszystkie subskrypcje, komentarze, łapki w górę i, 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 w, i cokolwiek. Wiecie, to nawet w komentarzu nie musi być nic wielkiego, wystarczy wysłać, napisać buźkę i to wszystko. Albo po prostu tą łapkę w górę. E, kochane wagusie, nie będę gadać, bo wiem, że tego nie lubicie, zatem przechodzimy do czytania. Zobaczmy, co tutaj w pracy się będzie działo. Praca, praca dla wagi, praca. Kochani, musicie uważać na oszczędności. Yy, Tutaj są bardzo ważne oszczędności. Kochani, też, nie wiem, może pracujecie u jakiegoś małżeństwa, aczkolwiek też w pracy możecie spotkać jakąś osobę albo spotkacie kompana takiego do współpracy z dawnych lat, gdzie będziecie spełniać swoje marzenia z dzieciństwa. Może ktoś Wam coś zaoferuje, albo ktoś po prostu doceni i stwierdzi, że Wy jesteście takim wielkim skarbem, albo też ktoś, yy, albo Wy możecie tą osobę jakąś tam docenić, tak? Stwierdzicie, że no, macie super osobę taką yy, wspierającą Was. No i kochani, tutaj jest Królowa Pentakli, czyli pieniądze będą, nowe projekty, nowe propozycje, bo jest as buław, działanie. Może być też działanie w pojedynkę, albo po prostu to jest też ta wasza dojrzałość taka, tak?
Że wy już macie wiedzę. No i kochani, <laughs> znowu mówię kochani, ale no spełnienie marzeń, słuchajcie. Macie dwa asy i to jest takie, yy, myślę, że nie do końca będziecie się tutaj skupiać na finansach, tylko na uczuciach, czyli takie spełnienie yy, duchowe. No mega energię, słuchajcie. Ekstra. Dociągnęłam jeszcze jedną kartę. No i jest dziesięć kielichów. No piękne karty, słuchajcie. Więc być może wy tutaj będziecie się spełniać, może jakieś marzenia z dzieciństwa, słuchajcie, będziecie spełniali. Fajne, mega energie, czego wam oczywiście serdecznie życzę, drogie Wagusie. Spełnienie, spełnienie, jeszcze raz spełnienie. Tylko uwaga, nie szastać tą kasą, yy, wyliczyć sobie jakieś tam oszczędności, nie? Okej. Zobaczymy, co w uczuciach, co w relacjach, co w miłości. Uczucia, relacja, miłość, przyjaźń. Już patrzymy, co tutaj dla was. Waga. No zobaczcie, też dla kogoś możecie być skarbem. E, tu są jakieś tajemnice, więc e, coś jest na rzeczy. No i jest to słoneczko, coś runie. Ale to jest tak, że możecie też kogoś poznać i zakochać się od pierwszego wejrzenia, albo ktoś się w was zakocha yy, i mogą runąć wasze plany. Dociągamy karciochy, bo tutaj jest wiele niejasności. Jest jakieś rozczarowanie, ale ktoś może też, brak zaufania, tutaj może chodzić o zaufanie, albo też tęsknicie za kimś. No, coś tutaj jest na rzeczy, kochani. Ale tak czy tak słońce wszystko wypali. Może będziecie uleczać stare rany, tak? Coś, co jest ukrytego. Łapanie równowagi. No i znowu jest karta słońca. Czyli nawet jak coś runie, ja myślę, że to już dawno runęło. I tutaj jest uleczanie starych traum, tak? To łapanie równowagi. Zachowajcie też umiar, nawet jeżeli w kimś się zakochacie, albo ktoś z przeszłości może tutaj yy, wrócić, tak? Dziewięć pentakli. Yy, może też yy, wy sobie uświadomicie, że nie, nie będziecie się skupiać być może na partnerze lub partnerce, że wy się dobrze, najbezpieczniej czujecie sami. No ale tu może być tak, że właśnie no, ta iskra wyniknie i, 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 i to może być takie właśnie zauroczenie, zakochanie się od pierwszego wejrzenia. Dociągnę jeszcze karty. E, kochani, albo też e, może być tak, że Kogoś macie na odległość i ta osoba może podjąć nagłą decyzję, że przyjeżdża do Was, przylatuje do Was. Albo Wy po prostu podejmiecie decyzję, że pakujecie się i, i po prostu się wyprowadzacie, tak? No, może to być też wyjazd na urlop, tak? Że tutaj po prostu będziecie łapać tą równowagę i dzięki y, nagłym takim decyzjom, że gdzieś tam pojedziecie, no też może się dużo zmienić, no ale skoro jest ten wyjazd, jest dziewięć kielichów też, czyli tak, ktoś może zdjąć maskę, ale też karty mówią, żeby za dużo o wszystkim nie mówić, tak, ale będziecie spełnione, zadowolone, może na kimś zrobicie nie, yy, niesamowite wrażenie, tak, i tutaj po prostu yy, no takie energie się pokazują. Więc może tutaj jest czas właśnie tego uleczania, tego rozczarowania i łapanie równowagi. Może ktoś będzie próbował coś naprawić, jakieś swoje błędy, bo okaże się, że, że jesteście po prostu dla kogoś takim wielkim skarbem. Okej, ale zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand. Może one nam coś więcej dopowiedzą. Już patrzymy. Waga, waga. Na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Waga. No moje drogie, będziecie prawdopodobnie na rozdrożu, ale tutaj jest jakaś blokada, jakieś opóźnienie. Jeżeli planujecie jakiś wyjazd, to zaplanujcie to. Może tu się coś yy, opóźnić, aczkolwiek też niewykluczone, że pojedziecie w góry. Yy, może jakieś wiadomości yy, Was tutaj spowolnią. Yy, kochani, ale też może być tak, że pojedziecie na jakiś koncert, yy, albo coś się będzie przełożone, tak? Jakaś impreza, którą, na którą planujecie pojechać, może być przełożona. Yy, no jeśli chodzi o pracę, to też jeżeli gdzieś tam dojeżdżacie, to starajcie się wychodzić wcześniej, tak, żeby się nie spóźnić, bo to też widocznie, skoro się pokazuje, może mieć wpływ na przyszłość. Drogie wagi, w zdrowiu uwaga na zęby, na kości, uwaga też na um, woreczek żółciowy, tak tutaj drożność um, kanalików żółciowych, jak i również y, kanalików moczowych. Y, no i uwaga też na gardło, tak? Tutaj może być czakra gardła, może chodzić o y, Migdałki, tak, zatoki, yy, tarczyce, ogólnie gardło. Także też nie pijcie zimnych napoi, żeby się nie pozaziębiać. Uważajcie też na to, co mówicie, do kogo mówicie. Nie yy, wchodźcie w tematy tak zwanych ploteczek, bo no tutaj yy, no, to jest takie ostrzeżenie, tak, żeby się w to nie wdawać, nie obgadywać, bo odejdziecie od tych osób i one was obgadają, więc tutaj nie wdawać się w takie ostre dyskusje, aczkolwiek też niewykluczone, że może wybierzecie się na jakiś koncert. Ale też może to być związane właśnie z jakąś imprezą rodzinną, tak? Czyli tutaj też w rodzinie nie wdawać się w jakiekolwiek plotki, bo to może po prostu Wam zaszkodzić w przyszłości albo ko- kogoś może to zranić, tak? Więc tutaj y, ktoś się może dowiedzieć, coś przekazać, co wy powiedziałyście, powiedzieliście, no i później mogą być jakiś chaos, nie, nieprzyjemności. Ok, zobaczymy teraz kartę rady. Oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko, czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. I druga karta rady z kluczy anielskich. Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości, tak? Czyli też no, ta intuicja na pewno Wam będzie tutaj podpowiadać, w jakim kierunku macie pójść, drogie wagi, i no też macie w sobie mądrość, tak? Jakieś doświadczenia, bo też był ten pustelnik, więc skorzystajcie z tego. Może też będziecie sami pogłębiać jakąś wiedzę, coś, co Was pasjonuje, coś, co Wam sprawia przyjemność i nie każdy ma dostęp do tej wiedzy, więc tutaj mo- mogą być też takie energie. Drogie wagi, to by było na tyle. Ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, dużo pieniędzy, dużo radości i dużo zdrowia. Pamiętajcie o tej aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja yy, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Ściskam Was cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki. Pa, pa!